Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Ostrołęki, z okazji Świąt Bożego Narodzenia w imieniu samorządu Rady Miasta Ostrołęki składam Państwu serdeczne życzenia. Przede wszystkim pokoju, pokoju serca, radości płynącej z narodzenia Jezusa Chrystusa w Betlejem. Niech ten kolejny, nowy dwa tysiące dziewiąty rok przynosi nam przede wszystkim nowe szanse. Potem, żebyśmy te nowe szanse mogli dobrze i z korzyścią dla wspólnego dobra wykorzystywać, a potem na koniec cieszyć się z zakończenia już kolejnego starego roku. Niech to będzie dobry czas rodzinnych spotkań, budowania takich małych wspólnot w tym mieście, poczynając od rodziny, poprzez inne grupy, w których Państwo poruszają się i są, po to, żeby ta duża wspólnota, której na imię Ostrołęka, wyglądała coraz piękniej i cieszyła się szczęściem swoich mieszkańców. Wszystkiego najlepszego.